Witajcie w kolejnym odcinku z serii Dom do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych, w której tak naprawdę od zera pokazujemy, jak zbudować budynek niewielkich rozmiarów, ale posiadający wszystkie strefy potrzebne do normalnego życia. Na tym etapie zakończyliśmy budowę fundamentu na ławach, czyli podstawę naszego domu, od której będzie on teraz piął się w górę. Wymagało to oczywiście odpowiedniego wykopu i stworzenia zbrojnych ław fundamentowych, na których wymurowaliśmy bloczki, a całość zaizolowaliśmy i przysypaliśmy piaskiem. W ten sposób mogliśmy wylać z betonu chudziaka i wyczekiwać tylko, aż całość zwiąże, po to, by ruszać z dalszymi pracami. Po waszych komentarzach i aktywności widzimy, że mocno nam kibicujecie, z czego naprawdę bardzo się cieszymy, a tych niezdecydowanych zachęcamy do tego, aby zostawili subskrypcję na kanale i śledzili dalsze losy naszego projektu.
No dobra, koniec gadania, czas zabrać się za pracę, no ale chyba nikogo nie zdziwię, że aby ta mogła dojść do skutku, to najpierw trzeba zamówić potrzebne materiały. Dziś przyda się między innymi folia do izolacji, zaprawa do klejenia czy bloczki z betonu komórkowego, które są często wybierane ze względu na łatwość ich obróbki. Składamy zamówienie, a kiedy te zostanie zrealizowane z dostawą na miejsce, roznosimy je tak, aby mieć do nich łatwy dostęp.
Z rana trochę rozgrzewki się przyda.
Zdecydowaliśmy się, że zrobimy cztery stosy po jednym w każdym narożniku, tak aby droga po kolejne elementy, z których będziemy budować ściany, była jak najkrótsza. Jedni działają więc na placu boju, inni załatwiają w tym czasie potrzebne pręty na wieńce.
Co najcięższa robota, to kto to robi? Wiedzieli, żeby dzisiaj nie przyjeżdżać. Ale będą później, spoko.
Co tu dużo mówić, praca nikogo nie ominie, bo na budowie jest jej sporo, ale przejdźmy do samego murowania. Pierwsza warstwa jest bowiem bardzo ważna. Zaczynamy tu od wykonania izolacji przeciwwilgociowej z folii lub z papy. Następnie stawiamy ścianę, wychodząc od narożników, a same bloczki kładziemy na zaprawie cementowej, która ma za zadanie zniwelować ewentualne odchylenia. Potem rozciągamy sznurek i dostawiamy kolejne bloczki, wypełniając wokół pierwszą warstwę. Przed ułożeniem drugiej warstwy najpierw szlifujemy i oczyszczamy górną powierzchnię bloczków. W międzyczasie rozrabiamy cienkowarstwową zaprawę murarską, rozprowadzamy ją na powierzchni i dostawiamy kolejny bloczek. Samo murowanie przebiega sprawnie, bo przy betonie komórkowym z piórowpustem nie musimy dbać o to, by pionowa spoina była wypełniona zaprawą. No chyba że przetniemy bloczek, wtedy trzeba będzie go posmarować. Dbamy również o to, aby spoiny nie wypadały czasem w jednej linii, co jest chyba taką podstawową zasadą wykonywania większości murów. W przypadku użytego przez nas materiału musi być ona przesunięta względem siebie o jakieś dziewięć do dziesięciu centymetrów.
Ze sztabą stwierdziliśmy, że pokażemy chłopakom, co to znaczy team working. Dobrze, sztaba?
A, to dasz radę sam.
Kurde, to był mój plan! <laughs> Nasza drużyna.
Szybko ściany muruję.
To może zamienię się na chwilę w komentatora. Podobnie jak na boisku, tak i tu następuje szybkie podanie do zawodnika z drużyny i akcja rozwija się dalej. Żarty żartami, ale jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której warto wspomnieć. W miejscu, gdzie mamy zaplanowane ściany działowe, które łączą się ze ścianami nośnymi, warto wykonać wzmocnienie poprzez zastosowanie metalowych łączników. W naszym przypadku przykręcamy je do bloczków, ponieważ wmurowujemy je już na etapie kładzenia poszczególnych warstw. Druga istotna sprawa to wzmocnienie przy otworach okiennych. Zrobiliśmy je przy użyciu dwóch żebrowanych prętów umieszczonych w wyrytych bruzdach i zatopionych w zaprawie cementowej, tak aby wychodziły około pięćdziesiąt centymetrów poza krawędź z każdej strony otworu. Przyda się też rusztowanie, kiedy stawianie bloczków przestanie być już komfortowe ze względu na wysokość muru. Ściany idą szybko w górę i powoli każdy wyobraża sobie, jak wyglądać będzie chyba życie w takim domku.
Puszczałbym tobie z mydła balony, byłbym szczęśliwy i zadowolony.
No ty na kanapie, zobacz, ja pod prysznicem.
A jakbyś jak ty był pod prysznicem, a ja przy kibelku, no to już troszkę blisko jesteśmy siebie.
Dzień zaczęliśmy od murowania ścian i też tak go kończymy. Słońce, jak to mawiał Klamer, malowniczo chyli się ku zachodowi, więc można jeszcze raz stanąć i przypatrzyć się temu, co powstało. I nawet jeśli nie posiadamy medali z grawerem Budowlaniec Roku, to i tak każdy etap napawa nas dumą i radością. Pewnie dlatego, że robimy to samodzielnie.
Chciałoby się powiedzieć energia, energia, huragan, no ale nie zawsze tak bywa, szczególnie, że pogoda bywa bardzo zmienna i wpływa na ogólne samopoczucie. Myślę, że najlepszą taktyką będzie szybka kawka, potem zapakujemy do końca busa i jedziemy mierzyć się z kolejnymi wyzwaniami. Nowy dzień zaczynamy od dźwięków łączonych ze sobą elementów rusztowania. Trzeba je koniecznie rozłożyć wokół domu, aby mieć swobodny dostęp do górnej części budynku. Dziś mamy w planach zrobić wieniec. Spostrzegawczy zauważyli już pewnie, że na ścianach znalazło się zbrojenie. Na etapie tworzenia ław fundamentowych pokazywaliśmy Wam, jak je skręcać. Dla przypomnienia mamy tutaj cztery pręty zbrojeniowe połączone ze sobą strzemionami rozłożonymi co trzydzieści pięć centymetrów i związanymi drutem wiązałkowym. W miejscu, gdzie występują otwory w ścianach, doczepiamy jeszcze dodatkowe pręty mające na celu wzmocnienie ściany przed pęknięciami. Mówiąc krótko, zbrojenie w zbrojeniu. Taka trochę budowlana incepcja. Żeby tego było mało, co metr, półtora dokładamy zagięte w literę L pręty, które będą wyjściem pod zbrojenie słupów wiążących oba wieńce. Trzeba mieć na uwadze, że niebawem będziemy stawiali dach, a zatem trzeba przygotować tu solidne podłoże usztywniające całą konstrukcję. Po raz kolejny sięgamy po sznurek po to, by wyznaczyć górną krawędź dla desek szalunkowych. Element po elemencie dokładamy kolejne części bocznego deskowania, które musi być nie tylko równe, ale i na tyle mocne, by nie zostało wypchnięte podczas zalewania betonem.
Pomogą w tym pręty przeciągnięte przez deski. Chodzi o to, aby w górnej i dolnej części deski wywiercić co jakiś czas otwory i przeciągnąć właśnie przez nie wspomniane pręty. Dodatkowo w środku umieszczamy niewielkie rurki, dzięki którym łatwiej będzie je usunąć, kiedy beton już zwiąże. Na prętach lądują klipsy, które delikatnie ściągamy, tak aby czasem nie uszkodzić płyt. Ostatnie prace polegają na wzmocnieniu łączeń pomiędzy deskami i podstawieniu podpórek pod nadproża. Jesteśmy gotowi na zalewanie betonem.
Powiem Wam szczerze, że na naszej budowie dużo rzeczy sprawia mi radość. Fajrant, przerwa na obiad. Moi kamraci, którzy, jak widzieliście na poprzednich filmach, zawsze ochoczo palą się do pracy. Ale nigdy nie pomyślałem, że taką radość sprawi pojawiająca się gruszka z betonem. Nie trzeba było jednak długo czekać. Betoniarka rozpościera swoje ramię jak w jakimś tańcu po to, aby wypluć z siebie kolejne pokłady betonu. Wbrew pozorom nie jest to takie proste zadanie, bo rura ciągnie w górę i trzeba ją mocno trzymać, a przy tym dozować odpowiednią ilość betonu do szalunku. Byliśmy więc bardzo ciekawi, jak w tej sytuacji poradzi sobie sztaba. Mimo tego, że gdzieś tam czekaliśmy tylko aż poleje się betonem, to trzeba powiedzieć, że dał sobie chłopak radę. Mogliśmy więc wygładzić wieniec i czekać, aż beton zwiąże. Wieniec sobie będzie wysychał, a ja Cię zaproszę, kolego, na murowanie ścian działowych.
Dwie mamy do zrobienia. Raz, dwa, dwie. Tak jak mówiłem, ścianek działowych nie ma zbyt wiele w domu, bo są tylko dwie, z opcją lekkiego przedłużenia. Z racji tego, że podłoga zostanie tu jeszcze ocieplona styropianem i wylana, musimy wziąć pod uwagę jej poziom. W miejscu pojawienia się ścian działowych kładziemy najpierw izolację z folii, murujemy pierwszą warstwę bloczków, a następnie ponownie je izolujemy i wychodzimy z kolejnymi warstwami w górę. W tym miejscu wykorzystujemy też metalowe łączniki, które zwiążą ścianki działowe ze ścianami nośnymi. I choć do końca dnia nie zostało zbyt wiele czasu, to ścianki w tak niewielkim domu idą jak po maśle. Smarujemy klejem, dokładamy bloczek, docinamy w międzyczasie kolejny element, kontrolujemy odchylenia i tak dochodzimy do końca. Zanim słońce ponownie schowa się za horyzontem, można jeszcze rzucić okiem, jak i gdzie będzie znajdowała się łazienka, salon czy też kuchnia. Zaraz ściągamy szalunek, ale czas jeszcze przygotować zbrojenie i idziemy jeszcze ciut w górę. Jeszcze trochę będziemy murować i dopiero dalsze kroki, ale teraz wiążemy druciki. To, co tak pieczołowicie przybijaliśmy, skręcaliśmy, przekładaliśmy i ściskaliśmy, trzeba teraz będzie rozkręcić, wyciągnąć i rozebrać. Jeśli komuś wydaje się, że to koniec murowania i zalewania betonem, to niestety grubo się myli. Pomiędzy zbrojeniem słupów wiążących dwa wieńce trzeba jeszcze rozłożyć bloczki. Mimo że samo ich układanie, jak mówiliśmy już zresztą, nie jest mocno skomplikowane, to tu trzeba wykonać sporo docinek. No nic, to tylko kwestia czasu, kiedy następne warstwy znajdą się już na swoim miejscu. Dobra, kolejne zbrojenia gotowe, już człowiek ma doświadczenie w tym. Teraz wrzucimy je na górę, no i co? No i lecimy dalej, budujemy dalej.
Związane z strzemionami pręty trafiają na każdą ze ścian. Naroża również wzmacniamy, skręcając ze sobą zgięte elementy i doczepiając je dodatkowo do każdej strony słupów. Dopiero wtedy możemy uznać, że wieniec i słupy są odpowiednio uzbrojone. No i czas na małe déjà vu, bo chyba wspomniałem już o deskowaniu na jednym równym poziomie, spinaniu wszystkiego drutami, zakładaniu klipsów i ponownym ściąganiu, tak aby beton nie miał prawa wylecieć na zewnątrz. Tak też jest i w tym przypadku. A kiedy szalunek jest już na miejscu, to pewnie wiecie, co to oznacza.
Co, Sebastianie, może to oznaczać?
To oznacza, że teraz sobie usiądziemy, wypijemy kawkę lub herbatę i poczekamy na gruszkę.
Sztaba już się nie może doczekać, kiedy po raz kolejny zaskoczy nas swoim mocnym uściskiem i precyzyjnym okiem, jeśli chodzi o dozowanie betonu. Nowa sytuacja mocno go jednak zaskoczyła, bo chyba nie sądził, że będzie mógł zaglądać do rury i zobaczyć od środka, jak to wszystko wygląda.
I teraz człowiek wygląda profesjonalnie, nikt mi nie powie. Ta twarz teraz wejdzie do sklepu i wszyscy będą wiedzieć i mówić: o, z budowy wraca, pewnie sam, sam robi, szacun. Budujemy domy.
Szybka zmiana niczym w bolidzie Formuły jeden, bo wynik trzeba dowieść do końca. Lejemy, zagęszczamy, szlifujemy i jedną nogą jesteśmy już na finiszu. Zanim wieniec stężeje, trzeba umocować, czy zamocować takie szpilki, na których przymocujemy murłaty. Mamy swój patent, wywiercona dziurka na małej kantóweczce po to, aby szpilka zawsze była na środku. Na szalunku mamy wyznaczone miejsca, gdzie dokładnie je postawić, więc myślę, że jest to naprawdę ciekawe rozwiązanie. Bardzo ważny etap zakończony. Wieńce wylane, w kolejnym murujemy ściany szczytowe, no i przechodzimy do konstrukcji dachu. Także domek pnie się w oczach sztaba. Lecimy się umyć i chyba wypić gorącą herbatę, bo nam się należy. Gorącą herbatę. Gorącą herbatę. Kochani, zostawcie łapkę w górę za te nasze ubrudzone od betonu buzie, a jeśli chcecie dostać powiadomienia o nowym odcinku, to upewnijcie się, że przycisk subskrybuj jest u Was kliknięty i zaznaczony jest dzwoneczek do powiadomień. To już wszystko na dziś. Widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, pa!